Cześć, jestem Olaf.
Hallo, ich bin Olaf.
Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować produkty Plug and Shine, aby uzyskać wspaniałe oświetlenie ogrodowe.
Heute zeige ich euch die Montage der Plug-and-Shine-Produkte in richtig schönen Gartenleuchten.
Produkty Plug and Shine można stosować na całym terenie zewnętrznym. W ofercie są oprawy odpowiednie do każdego obszaru.
Als 24-Volt-System kann euch auch in einem regenreichen Sommer oder Winter absolut nichts passieren.
System 24V jest bezpieczny zarówno podczas deszczowego lata, jak i zimą. Nie stanowi też absolutnie żadnego zagrożenia dla Waszych dzieci i zwierząt.
Auch für eure Kids oder Tiere besteht absolut keine Gefahr. Das Motto lautet: einfach, sicher, selber machen.
Motto brzmi prosto: bezpiecznie, samodzielnie.
Deswegen fangen wir auch gleich an.
Dlatego od razu zaczniemy. Przed nami trzy kroki.
Ich gehe in 3 Schritten vor.
Najpierw trzeba umieścić oprawy w wybranych miejscach. Macie tutaj absolutną dowolność. Aby dowiedzieć się więcej na temat wyboru i sposobu rozmieszczania opraw, obejrzyjcie również filmik Anity. Znajdziecie w nim wiele interesujących wskazówek. Następnie możecie zaprojektować swój system przewodów Plug and Shine. Maksymalna odległość od źródła prądu do najdalszej oprawy wynosi 50 metrów. Całość układa się na podłożu lub pod ziemią, całkowicie bez użycia okablowania 230 V. Dzięki temu nie trzeba zakopywać kabli 60 cm pod ziemią. Ja ułatwiłem sobie sprawę i ukryłem przewody pod kamieniami oraz za krzewami.
Ich habe es mir hier leicht gemacht und verstecke es unter den Steinen und hinter den Büschen.
System jest niezwykle bezpieczny. Kable odporne na promieniowanie UV i wodoszczelne łączniki wtykowe zostały zaprojektowane specjalnie z myślą o długotrwałym użytkowaniu poza budynkami. Elementy można ze sobą łatwo łączyć, a całość w dowolnym momencie rozbudować.
Die Elemente werden einfach zusammengesteckt und sind immer erweiterbar. Das zeige ich euch gleich.
Zaraz Wam to pokażę.
Die Leuchten sind jetzt schon platziert und ihr braucht sie nur noch miteinander verbinden.
Oprawy znajdują się już w wybranych miejscach. Teraz trzeba je już tylko połączyć.
Dazu gibt es Kabel mit unterschiedlichen Längen und Verteiler.
Służą do tego przewody o różnych długościach oraz rozdzielacze. W firmie Paulmann kable te nazywa się konektorami, czyli łącznikami.
Diese Kabel heißen bei uns Verbinder. Die Maximallänge beträgt 15 Meter.
Ich maksymalna długość wynosi 15 metrów i mają 2, 3, 5 lub 7 wyjść.
Sie haben 2, 3, 5 oder 7 Abgänge und je nach Platzierung und Anzahl der Leuchten wählt ihr das richtige Kabel aus.
W zależności od umiejscowienia i liczby opraw trzeba wybrać odpowiedni przewód.
Und dann haben wir noch so einen Dreierverteiler, um mehrere Stränge aus einem Ausgang abzuleiten.
Jest też rozdzielacz potrójny, który służy do wyprowadzenia większej liczby przewodów z jednego wyjścia.
Und das Beste, ihr könnt die jetzt nach Belieben miteinander verbinden.
A najlepsze jest to, że elementy można teraz łączyć ze sobą w dowolny sposób.
Einfach zusammenstecken,
Wystarczy włożyć jeden w drugi, skręcić i gotowe.
verschrauben und fertig.
Do wyjść przewodów rozdzielających podłącza się oprawy.
Und an die Ausgänge der Verteilerkabel kommen die Leuchten. Genauso einfach.
To proste. Łączymy,
Zusammenstecken, festdrehen, fertig.
skręcamy i gotowe. Przy okazji wszystkie oprawy posiadają zabezpieczenie przed strumieniem wody albo jeszcze wyższy stopień ochrony IP.
Übrigens, alle Leuchten sind strahlwassergeschützt oder haben sogar noch einen höheren IP-Schutz.
Na końcu przewodu nie można oczywiście podłączyć oprawy, jeśli chcemy go jeszcze wydłużyć.
Am Ende des Kabels könnt ihr natürlich keine Leuchte anschließen, wenn ihr es noch verlängern wollt.
Kiedy wszystkie elementy są już ułożone i połączone, sięgamy po transformator.
Habt ihr alles verlegt und miteinander verbunden, ist der Trafo dran. Dabei ist die Gesamtleistung des Trafos wichtig.
Bardzo ważna jest całkowita moc transformatora. Przy zakupie opraw trzeba zsumować ich moc w watach.
Einfach beim Leuchtenkauf Wattleistung addieren.
Suma nie może przekraczać całkowitej mocy transformatora.
Die Summe darf die Gesamtleistung des Trafos nicht überschreiten. Stehen 3 Trafos zur Auswahl.
Dostępne są trzy transformatory: 21 W, 75 W i 150 W.
Maximal 21 Watt, 75 Watt oder 150 Watt.
W naszym przypadku wybieramy transformator o mocy 75 W.
In unserem Fall wählen wir den 75 Watt Trafo.
Jeśli macie przełączane gniazdo zewnętrzne, możecie podłączyć do niego system.
Wenn ihr eine schaltbare Außensteckdose habt, könnt ihr das System bequem darüber schalten. Es gibt aber auch Controller für das System, die ihr in den Kabelstrang einbinden könnt.
Do systemu dostępny jest również sterownik, który można zintegrować z przewodem.
Und mit der Fernbedienung könnt ihr das System dimmen und schalten.
Pilot umożliwia ściemnianie i przełączanie systemu.
Für die Platzierung des Controllers gibt es 3 Möglichkeiten.
Są trzy opcje montażu sterownika.
Można go umieścić bezpośrednio przed pojedynczą oprawą, aby móc ją osobno włączać i wyłączać. Można go też umieścić bezpośrednio za transformatorem, aby jednocześnie sterować wszystkimi oprawami, albo przed grupami opraw, wtedy można tworzyć różne scenerie świetlne. Sterownik może obsługiwać oświetlenie o mocy do maksymalnie 75 W.
Der Controller kann bis zu 75 Watt bedienen, das solltet ihr bei der Planung berücksichtigen.
Trzeba to uwzględnić podczas planowania.
Paulmann Zigbee Leuchten oder mit dem 230 Volt Zigbee Controller smart nachgerüstete Leuchten können auch in Hauptsysteme anderer Hersteller aufgenommen werden.
Oprawy Paulmann Zigbee lub oprawy doposażone w sterownik Smart Zigbee 230 V można również zintegrować w systemach głównych innych producentów. Moja rada: po ułożeniu systemu, a przed jego ostatecznym zamocowaniem, przyjrzyjcie się swojej instalacji oświetleniowej w ciemności. Może się okazać, że ta czy inna oprawa będzie się lepiej prezentować w zupełnie innym miejscu. Jak widzicie, system Plug and Shine gwarantuje Wam całkowitą elastyczność.
Wie ihr seht, seid ihr mit Plug and Shine komplett flexibel. Checkt mal den Konfigurator auf paulmann.com und plant euren Garten nach euren Wünschen.
Możecie zaprojektować ogród marzeń.
Wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder.
Do następnego razu.
Euer Olaf.